Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Przepraszam, że mnie tak długo nie było, ale był problem z O B S-em mały. Musi-, miałem aktualizację, która się nie chciała zrobić. Musiałem odinstalować, zainstalować. Jeszcze się coś bagowało. Dzisiaj wam pokażę, jak ustawić zdarzenia. Więc zaczynajmy, a nie przedłużajmy. Może nie wiem, jak do was, do was mówić, bo nie było, bo była przerwa. No to zaczniemy. Albo w sumie nie zapiszę tego i wam pokażę od nowa. To klikacie tutaj, dodaj nowe zdarzenie. Czekajcie, nie chcę tego wam pokazywać na współczesnym świecie, damy wró-, Dajmy na tutaj, na ostatni jakiś scenariusz. Tutaj są same Bałkany i tutaj nie Bałkany. Mm, Gałka, nie, Gałkas jest? Nie, nie wiem. Dobra, klikamy. To nie ma znaczenia, jak coś jak to zmieniłem. Jakby ma znaczenie, ale tutaj macie ustaw zdarzenia okienko. Jakby wchodzicie w scenariusz. Taki, który chcecie zmienić, albo... Dobra, ja kliknę stwórz nowy scenariusz i udajmy, klikacie... Czemu ja nazwę... O, dobra. Musicie do-, dodać jakieś tam cywilizacje, nie? To klikacie tam, gdzie chcecie dać cywilizację. Ja dodam Polskę i jakikolwiek kraj, Paryż. Dam Francję. No wiecie, wy więcej dodawajcie i na przykład klikamy teraz Francję, tak? Pędzel albo normalnie i zaznaczacie takie, jakie tereny ma Francja, albo takie, jakie ma mieć, nie? To dalej i na przykład klikacie, no musicie tutaj, ustaw zdarzenia. Poczekajcie, gdzie jedną rzecz muszę poprawić, bo ja źle zrobiłam, tylko nie wiem, gdzie się ją zmieniało. Tu era informacji dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące czterdziesty dziewiąty. Klikamy dalej. Nie, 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 przepraszam, nie dalej. Ustaw zdarzenia. I chcę zrobić, by Polska miała pierwsze zdarzenie. To napisa-, napiszę.
Subujcie kanał, na przykład C U B U albo nie. Kreatywność. Jak coś nie napiszę, wiecie, siecie, bo w tej grze nie mogę, nie wiem czemu. I klikacie odbiorca, to jest bardzo ważne. I klikacie jeden z twoich krajów, jakby który nie jest twoich, tylko ten, który ma, no to ja chcę, by Polska otrzymała. Teraz od daty, który to był kraj, tu, i robicie, robicie wtedy, kiedy się zaczyna scenariusz, na przykład pierwsze zdarzenie. I to jest bardzo ważne, nie robimy tego, to możemy kiedy, bo na przykład robimy, że macie wojnę i musi tu być wywoły... Dobra, zaraz wam powiem, o co chodzi. No i klikacie, no tutaj warunek, tutaj warunek musicie kliknąć, bo bez warunka to się nie zrobi. Dodaj nowy warunek. Dodaj nowy warunek. Na przykład, no, najczęściej cywilizacja istnieje się robi, albo posiada, ale to raczej cywilizacja istnieje. No i klikacie albo i i. Nigdy nie klikacie nie, bo mi to nie działa. Ja kliknę albo, wybierz cywilizację Polska, zapisz, jakby no, może być inny kraj, nie? Zapisz. I teraz na przykład, gdybym zrobił już, że Polska ma mieć wojnę z Francją, ja bym tutaj dał jeszcze w wywoływaczu. Poczekajcie, muszę to znaleźć. Tylko nie wiem, czy takie coś istnieje. Kiedyś istniało chyba. Jakby musi istnieć. Albo cywilizacja jest kontrolowana przez gracza, no to, ale to w sumie nie ma. Może ma, mają pokój, gdzieś to tu jest, mają pokój. Albo damy, że są w stanie wojny i mieli wcześniej... No dobra, to nie ma sensu. Nie mogą być w stanie wojny. Nie mogą być, kurde.
Klikacie zapis, zapisz. No i klikacie powtarzalne, nie? Choć to nie ma. Tutaj, to jest bardzo ważne, musi to być. Pokaż okno wydarzenia. Obraz możecie sobie jakie, jakieś dać obrazy. W sensie możecie wgrać albo takie tutaj napisy, nie wiem, czy to będzie napisane. Ja zawsze wgrywałem obraz, teraz nie wiem, co się stało. Napiszę elo, zobaczymy, czy będzie napisane elo. Tam. I dodaj nowy wynik. Na przykład subuję S, U, B, U, J, E, K, A, K, A, N, A, Ł, no to jest L. Więc I, D, E, M, więc W, R, A, C, A, M, Ż. Wracam ze szkoły. Subuję kanał, więc wracam ze szkoły. Więc wracam. O kurwa, bateria wyleciała. S, U, B, U, J, E, K, A, N, A, Ł. Co? Ły napisałem. Jakim cudem? Ja klikłem Enter i Ły napisałem, a nawet nie kliknąłem L. Eee... Patrzcie, teraz klikam Alta i L. Oho! Alt L. Co jest? Jakim cudem? Teraz trzymam Alta. Słyszycie? Oho! Pod Altem mam M? Okej. Dobra, S, U, B, U, J, E, K, A, N, A, Ł, W, I, N, C, O, G, L, O, D, A, M, D, K, K, O, N, C, A, O, D, C, I, N, K, I, I, W, B, I, A, M, C, O, dwa, D, N, I, N, O, L, I, X, A, T, W, I, C, H, A, N. No. Czy ciągle była pauza?
Dobra, widzowie, ja muszę kończyć odcinek i muszę go wrzucić, bo wy mnie zabijecie, gdy go nie wrzucę, w sensie... Kurna. Jak to oglądacie, to znaczy, że ich wrzuciłem. Ja po co? Ja pier... Ja pod spacją mam cięcie, widzowie. Od kiedy? Mm, skróty klawiszowe. Nie no, pod P. Nie no, nie rozumiem tego. Nie ogarniam tego, widzowie. Jak nic się nie nagra, to nie wiem. Najpierw ja to obejrzę. Więc... No. A, prawie bym zapomniał. Zostawcie suba i lajka, jak wam się podoba moje, moje odcinki, ale oprócz tego, bo ten był gówniany. A, chyba, że to się nie wrzuciło i ja straciłem dziesięć minut. Kurde, mać piętnaście. A wy tego nie widzicie, ile to trwa. Tutaj mam napisane, widzicie moją myszkę? Nie, tak. Alt. Bo tutaj mam jeszcze ekran, mogę wam tak zrobić. Fajnie się ogląda moje odcinki, nie? Fajnie. Widzicie tylko to. O, albo tak. Ale tu zaje... Szkoda, że wy... Nie no, wy to widzicie, nie? Jak to czarny tak fajnie leci. I napiszcie, czy chcecie, żeby się pojawiły odcinki z Among Usa. Nie no, żartuję. Mogę wam coś pokazać. Mam Among Usa, ale jak gram w niego, to mnie wywala. Bo tak naprawdę mam takie ala cheaty. W sumie nie cheaty, to nie są cheaty. Patrzcie, klikam spację. Możecie wejść na mojego TikToka Oliwier dziewięć sześć cztery zero Oliwier jeden? Nie no, żartuję, nie wbijacie. Jeszcze czasy, kiedy grałem w Fortnite'a. Fu. Bom, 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 bom. Fajnie się ogląda moje odcinki, więc... Nie. S? Mogę wam pokazać mój pulpit.
Co jest? Co ja zrobiłem? Home. Ja mam z tego wyjść. Zawsze tu było to coś. Co, wywaliło mnie? Nie, kurde. Jak wam pokazać pulpit? Zawsze tu jest tak... Oho! Oho! Ty, a tu ma koniec? Ma na pewno. No tu. Nie tu. Tu. No tam widzicie, nie? No. Kamerkę niedługo będę miał. A ja nie, kamerki nie mogę włączyć. Zajebiśmy. Dobra widzowie, więc zostawcie suba, lajka. Napiszcie, kto jest waszym ulubionym youtuberem poza mną. Więc no, nara. A, i jeśli chcecie ze mną grać w Rise of Kingdom, to dołączcie do mojego sojuszu Królestwo dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt jeden. O ile się nie mylę, Team kropka P L, no to napiszcie T P szesnaście, znajdziecie. Jeśli chcecie ze mną zagrać w Among Usa, to na Discordzie będzie Among Us kanał albo Among Us, jeszcze nie wiem, bo ja tego nie robiłem. Na razie kanały głosowe będą zjebane, będzie ich mało. Ale będziecie mogli promować własne kanały. Zarąbiście, nie? No to pa. Pa. Patrzcie, zrobię wam przejście. Widzieliście? Oj, nie zrobiłem. Przejście. Sia. O, zbiór scen. A, jednak nie, dobra. Pa, pa, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. I wbijajcie na moje live'y. Nara!